Siemanko wszystkim! Z tej strony Lazaro, to jest pierwszy odcinek z Terrarii i robimy konto. Oczywiście fryzura na Irokeza jakby inaczej. Robimy sobie zielone włosy. Albo takie. Nie, takie są głupie. Zrobimy sobie zielone, bo zielone są ładne. O, takie. Skin. Co to jest? Czego to jest kolorek? Aha, koszulki. Damy taki... Nie, to jest kolor mojej skóry. Dam sobie taki zwyczajny. A kolor tego taki sraczkowaty. Dobra. Stwórzmy nazwa Lazaro 11. Stwórzmy średni świat, nazwa YouTube. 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 Pozdrowienia dla GiPsOnA. Rób to się. Okej. Jej, super. O, ten ziomek jest fajny. Mamy tutaj żelazo? Tak, to jest żelazo. Żelazo, żelazo, żelazo. Czemu ja mam taki dziwny ryj? Fe. Strasznym jestem. Aż się boję sam siebie. Oj, nie wyjdę. O, wyszłem. Hehe. A to co to idzie? Slime chyba.
12 rok, tak?
Uuu, jakie to dobre. A tym mieczykiem się nie opłaca bić. Już to sam odgadnąłem. Tak w ogóle to dzisiaj jest... Dzisiaj jest środa?
Tak, środa. No. No to w sobotę zrobię live'a z Fify. I będzie super. I tak pewnie nikt nie przyjdzie. <laughs> Znając. Ale dobra. Na pewno jedna osoba przyjdzie. I która nawet wiem, ta osoba właśnie wie, o kogo mam na myśli. Która właśnie pisze na Skype'u, ale wy nie wiecie, kto to. Hehech, cieszy się. Łapka fapka dla kolegi. Zróbmy tutaj swój obóz piękny. Ach tak, nie powiem twojego niku na wizji. Czy powiedzieć? Aha, to pozdro dla mnie. Ale nie pisz mi, bo to później będą takie głupie dźwięki. Ludzie będą na Skype'a zaglądać, kto do nich pisze. Puściłbym sobie jakąś piosenkę w tle. Ale zaraz się do mnie przywalą jakieś prawa. Czy gówno. Super, tu będzie nasz domek pierwszy. Pierwszy i ostatni. Nie tak. Nie umiem budować. Nie. Możliwe, że będzie to multiplayer grane. Z pewną osobą, która jeszcze o tym nie wie i za chwilę mi coś o tym napisze. Tak, pisaj, to do ciebie było. Ej! Nie po sałatę poszedł.
Och, czyli się zgadza. Jak super. Tak wiem, że sałatę jadłem. Dobra, nie przeszkadzaj mi. Nie mogę tak spamować, bo się wyloguję. I będziesz miał. Jak się drzwi stawia? Ej, wiesz? A już sama chyba. Ej, przestań. Bo się zaraz rozłączę. Nie będziesz mnie podsłuchiwał. Tak w ogóle to Gibson nie może znaleźć, bo go na mikrofon nie stać. A właściwie stać, tylko kupił sobie i mu nie działa. Ale to za chwilkę będzie koniec tego odcinka. Jeszcze nie, jeszcze Gibson nie możesz już puszczać bąków. Za chwilę dopiero. No weź nie spamuj. Ach, widzieliście kawałek mojego fotela. Jak super. Dobra, nie chcę mi się z tym teraz męczyć. Albo chcę. Dokończę to jeszcze na odcinku i się z wami żegnam. No nie. Jakie to jest głupie. Dobra, to tyle. Do zobaczenia, pozdrawiam i cześć!